No to teraz będzie bomba, bo skrytykuję coś, co ma większość ludzi w domach, którym się wydaje, że mają wnętrza classy i na wysokim poziomie. Jak myślicie, co to będzie? Duży koszt, a bardzo marny efekt. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam elementy, na które możecie wydać mnóstwo pieniędzy, a efekt będzie wyglądać po prostu tanio. Jesteście ciekawi, co to za elementy i jakich warto unikać? Koniecznie oglądajcie ten odcinek. Numer jeden to będą płytki. I tutaj bardzo ważne, nie odnosi się to do wzoru płytki, tylko do formatu płytki. Istnieją takie formaty płytek, które gwarantują, że cała wasza łazienka albo gdziekolwiek te płytki położycie, będzie wyglądać po prostu tanio. O jakich formatach mówię? Mówię o formatach płytek dziesięć na dwadzieścia i trzydzieści na sześćdziesiąt. To są takie bardzo specyficzne formaty, że niezależnie od wzoru nasze oko odbiera to jako element bardzo tani, wyprzedażowy, budżetowy, niezależnie od tego, za jaką kasę takie płytki kupicie. Jakie płytki więc będą wyglądać najlepiej? Najlepiej zawsze wyglądają płytki w dużych formatach. Yy, ważne jest, żeby ten format najlepiej był minimum sześćdziesiąt na sto dwadzieścia. To jest taki format, od którego zaczynamy w ogóle rozmowę. Yy, jeżeli płytka ma już sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, to jest super. Najpiękniej wyglądają wzory, które są sto dwadzieścia już na wysokość dwa siedemdziesiąt czy dwa osiemdziesiąt, to jest super, mówimy wtedy o slabach, inaczej spiekach. I wygląda to przepięknie, ponieważ nie ma linii cięcia na tych płytkach. Jeżeli mówimy o mniejszych formatach, to czasami można pomyśleć, niektóre kolekcje mają płytki osiemdziesiąt na osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt i to również będzie ok. Wiadomo, jeżeli mamy małe przestrzenie, nie zawsze te duże formaty da się po prostu włożyć do danego wnętrza. W drugą stronę idąc, również sprawdzą się bardzo małe płytki. Płytki mozaikowe zawsze były modne, te kolekcje się tylko zmieniały, style się zmieniały, natomiast małe płyteczki są jak najbardziej ok. Czy to takie w formacie dziesięć na dziesięć, czy w formie cegiełki, czy w formie jakiejś drobnej mozaiki, będą jak najbardziej w porządku. Zapamiętajcie, unikamy tych środkowych formatów. I teraz pytanie, co z formatem, który jest najpopularniejszy i występuje najczęściej w sklepach, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt? I tutaj zaczynam się tak wahać, bo parę lat temu ten format był jeszcze w miarę ok i był uznawany za format większych płytek. Po czasach tych płytek właśnie trzydzieści na sześćdziesiąt albo jeszcze były takie czterdzieści pięć na czterdzieści pięć czasami występowały. I z tym formatem sześćdziesiąt na sześćdziesiąt to ja się zawsze biję mocno, czy dawać takie płytki do, do danego projektu. Jeżeli tylko macie możliwość, a z reguły tak jest, że w danej kolekcji występuje płytka sześćdziesiąt na sto dwadzieścia, zastosujcie ten format. Naprawdę efekt będzie znacznie lepszy.
Drugi element, który sprawi, że Wasze wnętrze będzie wyglądać tanio, pomimo tego, że możecie władować w niego kupę kasy, to będzie sytuacja, kiedy w przestrzeni ogólnej salonu, jadalni, kuchni zrobicie jedną lampę na środku. To zawsze będzie zły efekt, nieważne ile na tą lampę wydacie, czy kupicie lampę od projektanta, jeżeli to będzie tylko jedno źródło światła, ono nie da pożądanego efektu, nie doświetli odpowiednio przestrzeni, będzie wyglądać, że po prostu wnętrze jest budżetowe. Więc jeżeli chcecie uniknąć takiego efektu, zainwestujcie nie tyle w lampę, co w elektrykę. Rozprowadźcie więcej tych punktów. W kuchni mogą być to zwykłe tubki po kilkadziesiąt złotych i to da lepszy efekt niż jedna lampa na środku. W przypadku salonu niech to zostanie lampa w części tej takiej, gdzie mamy stolik kawowy, sofę, ale niech do tego dojdzie jeszcze jakieś oświetlenie boczne, czy to w formie kinkietów, czy w formie lampy stojącej, to będzie dobrze wyglądało. W przypadku jadalni ważne, żeby była osobna lampa ze światłem skierowanym w dół i żeby ona była formatowo dopasowana do stołu. Możemy fajne, tanie modele dobrać i naprawdę zagwarantuje to lepszy efekt niż kupowanie drogich modeli, ale umieszczanie tylko jednej lampy, na przykład w przestrzeni salonowo-jadalnianej. W trzecim punkcie rozwinę troszeczkę punkt drugi i to znowu wiąże się z elektryką. Jeżeli macie niedofinansowaną elektrykę i te wszystkie kable ciągną nam się po pomieszczeniach, nie daj Boże jakieś przedłużki, wieszacie sobie telewizor za siedem czy osiem tysięcy na ścianie i kable nam idą po tej ścianie, bo gniazdka są nieprzesunięte. Uwierzcie mi, nikt nie będzie patrzeć na, was, na wasz telewizor za parę tysięcy, tylko na te ohydne kable wiszące. Jak widzę gdzieś przedłużki, to dostaję białej gorączki. <laughs> To widać, że wnętrze jest amatorskie i naprawdę ile byście kasy nie władowali i jakie cuda nie zrobili we wnętrzu, jak będą wszędzie się ciągły kable z przedłużkami, wnętrze zawsze będzie wyglądać tanio. Więc doinwestujcie elektrykę, przemyślcie plan elektryki, elektryki, zróbcie więcej gniazdek nawet niż potrzeba i tych punktów elektrycznych, niż później, żeby nie psuć po prostu tego efektu, tego efektu wnętrza niepotrzebnymi kablami, które będą widoczne w normalnym użytkowaniu. Nie wiem, czy wiecie, ale też działam aktywnie na rynku nieruchomości. Przeglądam często dużo nieruchomości, zdarza mi się, że coś kupuję, inwestuję w jakieś, w jakieś lokale. I czasami oglądając te zdjęcia widzę, że ktoś zainwestował w to dużo pieniędzy, ale z bardzo marnym efektem. I jednym z takich elementów, który od razu widać, że wnętrze było robione przez amatora, to jest zasłona na kółkach.
Nie rozumiem fenomenu. <laughs> Wiem, okej, bardzo łatwo dostępny element, gotowy do kupienia w supermarkecie, do powieszenia. Tylko później jak to wygląda? No wygląda to paskudnie. Ta zasłona się nie układa, karnisz widoczny nie jest żadnym elementem dekoracyjnym, jeszcze nie daj Boże z tymi takimi kuleczkami a la kryształki na końcu. Kto to wymyślił w ogóle? Kto to dopuścił do sprzedaży? Nie mam pojęcia. I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia w przypadku tych zasłon. One mają zawsze złą długość. Jeżeli widzę zdjęcia, gdzie zasłona albo tarza się po podłodze, albo wisi dziesięć centymetrów od podłogi, to wiem, że to jest totalna amatorszczyzna. I również możecie mieć super meble, świetnie urządzone wnętrze, powiesicie takie badziewie w oknie, bo inaczej tego nazwać nie można i efekt będzie totalnie zepsuty. Lepiej już zostawić gołe okna, uzbierać trochę kasy, zrobić fajne zasłony na wymiar w jednolitym kolorze, to też bardzo ważna kwestia. Kolorowe, pstrokate zasłony nigdy dobrze nie wyglądały i zawsze obrzydzały wnętrze, nigdy go nie upiększały, więc jednolite zasłony w neutralnym kolorze, półtora centymetra od ziemi i jesteśmy w domu. Kojarzycie te wszystkie napisy? W tym domu nie robimy czegoś tam, robimy coś tam. Parę lat temu po prostu rynek totalnie został tym zalany. Jeżeli nie chcecie, żeby wasze wnętrze wyglądało tanio, unikajcie takich rzeczy. Ym, druga sprawa, tak samo, jakieś gotowe obrazki z Castoramy, z Leroy Merlin, albo ściana pusta, to może coś powieśmy. I później mamy, o tak jak tutaj przykład takich, nie wiem, tryptyków, bo nawet nie wiem jak to nazwać. Obrazek, obrazek się składa z trzech elementów i można go różnie powiesić. No koszmar nad koszmary. Nie kupujcie jakichś gotowych pseudoobrazów, yy, albo tych takich, gdzie tutaj mamy niby czarno-białe zdjęcie wieży Eiffla i jakiś jeden element czerwony. No kurczę, no kicz i tandeta. Jeżeli nie chcecie, żeby wasze wnętrze wyglądało tanio, nie róbcie tego. Lepiej powiesić obrazki waszych dzieci w ramkach na tej ścianie albo zdjęcia rodziny, byle nie w wieloramkach, bo to też wygląda <laughs> zawsze źle. Powieście w prostych ramkach obrazki waszych dzieci, powieście może jakieś obrazy, które sami malujecie. Nawet jeżeli to będą amatorskie prace, zawsze będzie wyglądać to zdecydowanie lepiej niż coś takiego drukowanego i sprzedawanego w wielosztukach w marketach. No to teraz będzie bomba, bo skrytykuję coś, co ma większość ludzi w domach, którym się wydaje, że mają wnętrza classy i na wysokim poziomie. Jak myślicie, co to będzie?
To będą wszystkie wnętrza zrobione na wysoki połysk i to jeszcze biało-czarne wnętrza, czyli mamy taką taflę lustra, płytki na wysoki połysk, skórzane sofy, do tego jeszcze powiedzmy kryształki i mój ulubiony sufit napina-, napinany na wysoki połysk. A, i jeszcze zasłonka nylonowa, prawda, na kółkach, no bo takie, takie trzeba kupić i która się jeszcze świeci, tak? Czyli jest w tandetnej tkaninie. Jejus, jak ja nienawidzę, jak ja nienawidzę takich wnętrz. To jest po prostu szczyt bezguścia i tandety, taki pseudo-glamour. Jak ktoś chce robić wnętrza glamour, to sorry, musi posypać kasą i musi pójść do dobrego projektanta, żeby zrobić to z gustem. Domorośli projektanci, którzy robią wnętrza typu glamour, to jest, to jest totalny koszmar i masakra. Wrzucam Wam tutaj randomowe zdjęcia, które znalazłam. O, jeszcze fajne wersje z kolorowymi ledami, prawda? No bo musi być na bogato. E, takie wnętrze nigdy nie będzie wyglądać drogo, chociaż ludziom, które tak, tacy wnętrz, takie wnętrza robią, o taki efekt właśnie chodzi. Więc, moi drodzy, jeżeli chcecie się pochwalić wnętrzami przed znajomymi, pokazać, że wpakowaliście w to kupę kos-, kasy, nigdy nie róbcie wnętrz na wysoki połysk. Wysoki połysk we wnętrzach jest cholernie trudny. To jest jeden z najtrudniejszych elementów, jaki możemy we wnętrzach zastosować. I możemy go zrobić, ale trzeba go zrobić z niesamowitym umiarem i wyczuciem i tylko w małej bardzo skali. Wszystko, co jest z założenia w połysku, trąci kiczem. I trzeba mieć bardzo dużą umiejętność, żeby takie elementy, jeżeli coś takiego Wam się podoba, wkomponować we wnętrzach tak, żeby to po prostu nie wyglądało tandetnie. Wnętrza matowe, zawsze elegancja będzie się kojarzyć z wykończeniem matowym. Pamiętajcie o tym. Jeżeli Wam zależy na czymś, co ma gust, klasę i styl, unikajcie elementów w połysku. I tutaj jeszcze muszę dodać jedną małą rzecz, bo na pewno w komentarzach poleje się hejt po tym odcinku, że o gustach się nie dyskutuje. Moi drodzy, o gustach się dyskutuje, bo tylko wtedy się gusty, gusta wyrabia. Nie ma czegoś takiego, że my się rodzimy z gustem. To jest rzecz nabyta. Uczymy się tego jak języka obcego. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie mieć fajne wnętrza, które mają polot, klasę i styl, musimy zacząć o tych wnętrzach dyskutować i pokazywać po prostu, co jest kiczem i tandetem, tandetą i czego nie robić. Wiem, że ten odcinek na pewno wzbudzi wiele kontrowersji, bo tutaj otworzyłam puszkę Pandory i poruszyłam newralgiczne elementy gustu Polaków, natomiast ja naprawdę wierzę, że gust Polaków można wyrobić, bo jest bardzo duży potencjał w naszym narodzie i taki mam cel. Dlatego zapraszam do komentowania, postaram się zmierzyć z każdym komentarzem, a jeżeli ktoś chce oddać swoje wnętrze w moje ręce, bo uważa, że mój gust i moje poczucie estetyki jest właściwe, to zapraszam albo na konsultację, albo po projekt.